Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie kilka prac świątecznych. Będą to m.in., tak jak tutaj widzicie, kartki do pudełka, do koperty, jakieś pudełka na słodkości. I tu pierwsze to są trzy karteczki z kolekcji Scrap 8. Jeszcze miałam jedną zrobioną. Mam nadzieję, że uda mi się teraz tutaj ją wkleić do filmu. Czekajcie, zamknę okno, bo tutaj okno mam otwarte, a ludzie wynoszą śmieci i ciągle coś tam przeszkadza i mam nadzieję, że w tle gdzieś tam moich dzieciaków nie będzie słychać. Ok, pierwsza kartka, taka dosyć, powiedziałabym, jak dla mnie odważna, bo jest czarna baza w ogóle. Czarna baza, kartka świąteczna. Mamy z drugiej strony jest ten piękny papier w rąby i tu jest on jako podbicie. Tu ten papier był taki bez żadnych tam dekoracji, znaczy on był trochę łączony, ale to jak chcecie zobaczyć, jak powstawała ta kartka, to zapraszam Was na inspirację Fiori. Tam jest mój live, bo we wtorek ja i jeszcze kilka innych dziewczyn robiłyśmy takie mikołajkowe, znaczy z okazji Mikołajek live'y. I tam właśnie na inspirację Fiori jest konkurs. Trzeba wykonać minimum jedną pracę na podstawie live'a. Warunkiem jest oczywiście wykorzystanie kwiatów z wykrojników Fiori i produktów naszych sponsorów. Oczywiście to nie musi być, jeżeli ja robiłam kartkę z papierów Scrap 8, no to kartka na podstawie mojego live'a nie musi być z papierów Scrap 8. Ważne, żeby użyć produktów naszych sponsorów. Jest tam nie tylko Scrap 8 jest sponsorem, jeżeli chodzi o sponsora papierowego, więc myślę, że można coś zrobić z innych papierów. Co jeszcze? Właśnie zapraszam na tego live'a, zapraszam do konkursu. Konkurs trwa do 12, czyli do poniedziałku. Jest specjalny album, w którym można sobie umieszczać prace konkursowe. I tak jak mówiłam, kartka jak dla mnie dosyć odważna, bo właśnie na tej czarnej bazie, do tego takie piękne czarne bombki. Ja kupując te bombki wiedziałam, że muszę je wykorzystać do tej do tej kolekcji. Napis też jest czarny i on jest najpierw wyambosowany na czarno, a później jest pomalowany taką złotą farbką. O, mam ją tutaj, tą farbką, którą już na pewno u mnie widzieliście. To jest z Pentartu taka farbka do tkanin i właśnie ja ją też mam ze sklepu Scrap 8. Na live'ie nie doklejałam jeszcze tego napisu, bo zastanawiałam się, czy taki miał być tutaj większy na kwiatach, ale stwierdziłam, że jednak nie będę zakrywała kwiatów. I tu jeszcze też tego kota nie było. Miał być ptaszor, bo tam jest ptaszor taki w kolekcji, ale stwierdziłam, że no ten kot tutaj taki charakterny w tym kapeluszu będzie pasował idealnie. I tutaj zobaczcie, wszystko się też tą farbką błyszczy tak fajnie. Karteczka już ma, znaczy jeszcze jej nie wysłałam, bo dopiero dzisiaj nagrywam filmik, ale już wiem, do kogo poleci. Dobra, kolejna kartka. To jest też ta sama kolekcja, ale czerwona baza. Tym razem otwierana tak w drugą stronę. Można sobie ją fajnie postawić. I właśnie tutaj jest ten ptaszor, który miał być na tamtej kartce. I też wszystko się błyszczy. Tekturki, których użyłam, bo ta tekturka Wesołych Świąt to jest Donkey Craft, jak dobrze wymawiam. To jest też jeden ze sponsorów właśnie zabawy na Fiori. A tutaj mamy tekturki z papierowy potwór. Nie. Boże, papierowy miszmasz. O, tak? Nie, miszmasz papierowy, to się tak chyba czyta. Miszmasz papierowy. Tak, bo sklep z tym potworem to jest sklep, a tutaj mamy producenta tekturek miszmasz papierowy, jak dobrze pamiętam, jak nie, to Wam tutaj napiszę pod spodem. I te tekturki te są wymalowane na zielono, a tutaj mamy na czerwono i też pociągnięta tą farbką złotą. Myślę, że na czerwonej bazie ta kolekcja też wygląda świetnie. Tu mamy na białej bazie już taką klasyczną otwieraną, tak jak ta pierwsza. Również tekturka z tego miszmasz.
Napis to jest chyba z kolekcji tej z poprzedniego roku, czekając na Mikołaja. Oczywiście kwiaty z wykrojników Fiori. Te są robione tak jak na ostatnim moim tutorialu na kanale. Te troszeczkę inaczej. Wszystko możecie zobaczyć właśnie na live'ie. I tutaj też oczywiście wszystko się błyszczy. Te bombki tutaj pobrokacone jeszcze jest dodatkowo. A tą czwartą kartkę chyba robiłam na bazie kraftowej, jak dobrze pamiętam, ale pewnie widzieliście już to na zdjęciu. Ok, dobra, mamy kartki. Również z tej kolekcji zrobiłam pudełko na kubek. Tu w środku już jest kubek, kolekcja. Tutaj elementy powycinane z kolekcji i jakieś takie dodatki. Oczywiście kwiaty z wykrojników Fiori. I tu mamy normalnie to pudełko się zamyka, wiecie, na takie tutaj wkładane taki cypelek, że tak powiem, a ja tutaj przerobiłam trochę i zrobiłam na magnesy, dorobiłam taką klapkę i wtedy tutaj są życzenia, no i w środku jest kubek. W tym pudełku może być również bombka. Wtedy jest takie specjalne takie trzymadełko dodatkowe na bombkę. I to są oczywiście bazy z Goldboxa. Tak się prezentuje pudełko. Wszystkie te moje prace lecą na kiermasz do przedszkola mojego syna. Dobra, kolejne pudełko. Jest to pudełko na Ferrero Rocher. I tutaj mamy w środku czekoladki. Pudełko jest w środku w całości oklejone. Do środka oczywiście później można sobie coś włożyć. Tak naprawdę zamiast czekoladek można coś włożyć. Tam się spokojnie zmieszczą nawet zdjęcia, bo to pudełko jest dosyć duże, bo tutaj na długość ma 13, a tak chyba koło 7, więc dosyć spore. Nawet zdjęcia te 9 na 13, tylko tak po skosie by się na pewno zmieściły, albo jakieś małe te połówki z 10 na 15, no to już spokojnie można tutaj schować takie fajne maleństwa. Jak ktoś robi dużo zdjęć na święta, to można sobie przechowywać w taki sposób zdjęcia.
Kolekcja, której użyłam, to jest kolekcja z Craft O'Clock. Nie pamiętam nazwy. Postaram się Wam tutaj napisać na dole. Tekturka jest również taka pozłocona tą farbką, którą Wam pokazywałam. Kwiaty są zrobione z wykrojników Fiori. To jest konkretnie wykrojnik Dalia. Tu mamy zamykadło przerobione trochę, czyli zrobione z takiej serwetki, z połówki serwetki na magnes. Tak żeby było wygodniej i żeby to pudełko, wiecie, jak się będzie z przeznaczeniem na dalsze użytkowanie, no to takie zamykadełka są dużo bardziej wygodne niż te takie wsuwane, standardowe. Ok, tekturka to jest chyba z poprzedniego roku. Donkey Craft robiło takie tekturki dla Craft Corner. To były takie gratisy chyba w ramach podziękowania przed świętami, tak mi się wydaje, ale też nie jestem pewna. Dobra, pudełko kolejne. Pudełko kolejne jest na Raffaello. To też jest pudełko, baza pudełka jest oczywiście z Goldboxa. Tym razem wykorzystałam kolekcję ze Scrap and Me. Ona jest chyba sprzed 2 lat. Takie ścinki miałam dosłownie, wiecie, pozostawały mi chyba z robienia DL-ek właśnie takie prawie idealne na wymiar ścianki. Trochę musiałam je dociąć, bo były minimalnie za duże, ale właśnie jak robię DL-ki i z takiego jednego arkusza wykroję 3 kawałki na oklejenie bazy, to jeszcze zostaje taki, powiedzmy, prostokąt zbliżony do kwadratu. Więc idealnie to później pasuje na ścianki właśnie tego pudełka na Raffaello. Oczywiście tutaj kompozycja jest kwiatek z wykrojnika Fiori. Tutaj mamy szyszki takie malutkie, które zawsze kupuję w Craft Corner albo dostaję w gratisie. Bombeczki są takie latające. Akurat udało mi się, Scrap and Me nie ma takich dwustronnych elementów, więc z kolekcji wycięłam dwie takie same, tu i tu, i zamontowałam na sznureczku, tak żeby właśnie one były takie latające, fajne, nie tak mocno przyczepione Do wieczka. Napis jest ze Skrapiniec, jak dobrze pamiętam. I tutaj tak naprawdę kompozycja jest jeden kwiatek, trochę takich zielonych sztucznych gałązek, te szyszki pobrokacone, tak żeby wyglądały, jakby były oprószone śniegiem. I znowu mamy zamykadełko takie na magnesy. W środku tutaj są tylko życzenia i nie jest oklejane, tylko jest w środku jest tutaj wyklejone papierem białym. Tam na dole, bo tam jest to łączenie, to tak brzydko wyglądało. Ja z reguły oklejam sobie też środek, ale tu już miałam takie resztki papierów, że no musiałabym to łączyć, ale myślę, że taki biały też wygląda ok. Tym bardziej, że są tam no, czekoladki. Gdybym robiła album, bo kiedyś w takim pudełku też robiłam taki mini albumik, to pewnie bym no, oklejała, bo miałabym też więcej papierów na ten album <laughs> nawet. A tutaj już nie chciałam zamawiać kolejnych arkuszy. Chciałam wykorzystać to, co mam, dlatego oklejone jest pudełko z zewnątrz. No i tak, zobaczcie, jak się fajnie prezentują właśnie te końcówki. Tak jakby tutaj się łączyło prawie. Ok, to mamy pudełko i jeszcze jedno pudełko, ale tym razem pudełko na tea lighty. To jest już kolekcja Mintaj. Też nie pamiętam nazwy. Pewnie coś tam ze świętami związane. I to robiłam też kiedyś na live'ie, ale na Goldbox. Tutaj mamy, otwiera się i tutaj mamy w środku życzenia. Baza jest kraftowa, tu z wierzchu nie jest oklejone, jest tylko tak właśnie bardzo dużo tej złotej farbki, jeszcze trochę pochlapane białą farbką. Oklejona w koło. No i tutaj też taka delikatna kompozycja z jednym kwiatkiem. Napis jest na pewno z kolekcji tej najnowszej Scrap and Me. I właśnie jeżeli chodzi o tą kolekcję, to mam tutaj dwie kartki. Dwie kartki do koperty.
Takie dosyć proste. Tutaj mamy takie zrobione, wycięte tak jakby koło tutaj w tych papierach, które są na wierzchu, bo tu jest też zrobione jest takie podbicie. I akurat udało mi się tak dobrać wykrojniki, żeby też taka ramka biała tutaj wyszła. Kilka elementów z kolekcji, napis, tu jeszcze nie ma wklejonych życzeń. I druga też taka płaska, chociaż trochę bardziej bogata. W środku też jeszcze nie ma życzeń. Tu są dużo więcej wyciętych elementów z kolekcji. Dodatkowo jest tekturka właśnie z tego miszmasz papierowy. Bardzo ładna. I tak się prezentują akurat z tej kolekcji kartki do koperty. Z tej kolekcji zrobiłam również, tak, to jest tak, ta sama kolekcja. Jest jeszcze kartka taka do pudełka, trochę bardziej na bogato, chociaż nie aż tak bardzo. W takim fajnym pudełku w super nowym kolorze. Taka butelkowa zieleń. Jest tylko pudełko oklejone tutaj z wierzchu papierami i takim złotym papierem, a to dlatego, że w środku kartka jest właśnie na złotej bazie. Tak, żeby dopasować, bo nie miałam bazy, nie miałam zielonej, a miałam złotą i tak pomieszałam. Tu zrobiłam podbicie właśnie zielone, z drugiej strony też jest tylko ten papier zielony, nieskrapowy. Znowu jest wycięte koło. Jest właśnie tak naprawdę jest wycięte koło w tym i jest jeszcze tam w tym zielonym papierze, żeby było widać ten złoty. Naprawdę delikatna kompozycja, dwa kwiatki, tutaj jakieś elementy powycinane z kolekcji, napis ze Skrapiniec pomalowany na czerwono. W środku są tylko życzenia. Kartka nie jest oklejana papierem skrapowym, bo stwierdziłam, że ten złoty jest taki ładny, że szkoda go zasłaniać.
I jeszcze co ja mam dla Was tutaj do pokazania. Tak patrzę, czy wszystko już pokazałam, czy nie. Nie, jeszcze mam taką karteczkę. To jest też kolekcja ta Craft O'Clock. Kartka do koperty, bardzo prosta. Tu jest wianek wycięty z kolekcji, plus jeszcze podokładane są dodatkowe jeszcze wycinanki. I tutaj pod spodem jest taki papier złoty, brokatowy, delikatny brokatowy. Napis jest pozłocony tą farbką, delikatnie sypnięty brokatem, ale tak naprawdę delikatnie. I też wszędzie się błyszczy tą farbką, którą Wam pokazywałam. No i w środku mamy, tu będą jeszcze życzenia, a w środku mamy okienko i w okienku mamy tekturkę. Tu jest tekturka ta, którą już widzieliście ze Skrapiniec, a ta tekturka jest właśnie z miszmasz papierowy. Ona się troszeczkę błyszczy właśnie tą farbką. Ciężko to teraz uchwycić na kamerze. No i oczywiście tutaj papier też jest pobrokacony. Tutaj można większą kompozycję zrobić, ale chciałam, żeby ta kartka była naprawdę płaska do koperty. Można oczywiście tutaj poszaleć z kompozycjami i zrobić kartkę do pudełka. I chyba na ten moment tyle. Trochę tych prac zrobiłam. Jeszcze jak mi się uda, to pokażę Wam, co zrobiłam z moimi dzieciakami na konkursy takie w szkole i w przedszkolu, bo z moim Dawidem robiłam takie choinki, tak naprawdę no styropianowe, ale owinięte taką włóczką, to jest chyba włóczka czasankowa, tak mi się wydaje, nic nie robię w takich klimatach, więc nie do końca wiem, jak to używać profesjonalnie, ale kupiłam w sklepie właśnie taką włóczkę, owinęliśmy te choinki tą włóczką, przykleiliśmy takie gwiazdeczki drewniane, zrobiliśmy z patyka, który gdzieś kiedyś znaleźliśmy na spacerze nóżki, plus miałam takie plastry drewna i zamocowaliśmy na tych plastrach i takie trzy choinki powstały na konkurs. A z moją Jagodą zrobiliśmy świecznik ze słoika, bo to miało być taki, powiedzmy, recykling, czyli powstał świecznik ze słoika. Miały powstać trzy, ale oczywiście nie było czasu. I powstał tylko jeden, taki Słoik pomalowany gesso, ale wcześniej były przyklejone tam gwiazdki takie z taśmy dwustronnej, tak żeby te gwiazdki później można było odkleić i żeby było widać tam, co jest w środku. No i oczywiście tam jakaś mała kompozycja ze sztucznych gałązek, jakaś tam kawałek sznurka. No to już przy klejeniu, no to ja troszeczkę pomogłam, bo wiadomo, klej na gorąco, no to dzieciaki niekoniecznie. Ale wyszło całkiem fajnie. Myślę, że wygrać może nie wygra, ale później te prace konkursowe idą i u mojego Dawida, i u Jagody na kiermasze. Więc mam nadzieję, że komuś się spodobają i pójdą bardzo szybko i wspomogą szczytne cele. Ok, nagadałam się, nagadałam. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowałam. Polecam konkurs na inspirację Fiori. No i to by było na tyle. Jeżeli jeszcze coś tam zrobię, to pewnie dogram, ale pewnie już umieszczę w osobnym filmie kolejne moje prace świąteczne, bo są w planach, ale nie wiem, czy te plany wypalą. Dobra. Dziękuję Wam pięknie, życzę Wam miłego dnia i do następnego filmu. Pozdrawiam.